Ile kosztował ten wyjazd i kto dał na to pieniądze?
Ja może odpowiem, bo tutaj my jako fundacja się z taką prośbą zwróciliśmy do Naczelnej Rady. Tutaj jeżeli chodzi o nasze fundacje fundacyjne, to jest, no, znaczy sama misja, może od tego zacznijmy, to była współfinansowana przez naszą fundację, współfinansowana, część kosztów była finansowana przez Naczelną Radę, także te koszty na dwie organizacje się rozkładały. Jeżeli chodzi o nas, my otrzymujemy granty od osób prywatnych, od instytucji, z Funduszu Wyszehradzkiego, z Fund for Democracy, mamy prywatnych darczyńców, obywateli różnych krajów i też z takich środków takie misje finansujemy.
Jaki?
Także to są misje obserwacyjne, często korzystamy ze wsparcia o charakterze barterowym. To, że znajdujemy się tutaj, to nas też nic nie kosztuje, to jest Biuro Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego w Warszawie. Często są to wyjazdy poselskie, które są finansowane przez kancelarie poszczególnych parlamentów, przez Parlament Europejski, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o nasze, funda- o nasze, o nasze fundacyjne finansowanie, a finansowanie misji, tak jak mówiłem, Naczelna Rada Adwokacka, Fundacja Otwarty Dialog, podział kosztów.